Siemano moi drodzy i dzisiaj długo oczekiwany materiał, czyli jak robić wagę na zawody w trójboju siłowym. Zacznijmy sobie od tego, bo podzielimy sobie ten materiał trochę na takie dwie kwestie, bo były pytania o to, jak ja robiłem to zbijanie wagi pod ostatnie zawody, czyli PLTRAF. I do tego uzupełnię tutaj troszeczkę parę informacji, jak Wy to możecie zrobić, albo jak bym sugerował to zrobić, jak sugeruję mniej więcej moim zawodnikom pod kątem takich sprawdzonych i w miarę rozsądnych sposobów, no żebyście mieli to wszystko po prostu w jakiejś takiej pigułce objaśnione. I zacznijmy sobie od tego, w ogóle dla osób, które mnie nie znają, kim jestem, więc jestem Jakub Micał, jestem zawodnikiem startującym w trójboju siłowym z totalem 765 z ostatnich zawodów w kategorii 82,5 kg. I ja sobie do tej kategorii zbijam najczęściej delikatnie wagę. Jest to mega, mega, mega malutkie zbijanie, bo moja taka bazowa waga poza sezonem, powiedzmy startowym, poza zawodami, tam oscyluje w granicach 84, 86, plus minus w takich widełkach się gdzieś kręcę. Tutaj zbijałem praktycznie mało co, bo na ważeniu miałem na zawodach 82, zbijałem z okolicach tam 80, no 5 powiedzmy, czyli takie 3 kg, więc dość mało, dlatego też lekko chciałem zrobić to inaczej i w moim przypadku paradoksalnie jedyne co zrobiłem to delikatny water loading, bo trwał on tylko i wyłącznie jeden dzień, gdzie wypiłem około 10, 11, może 12 litrów wody. Też muszę się tutaj przyznać, że nie liczyłem tego dokładnie. I następnego dnia po prostu uciąłem wodę praktycznie do zera. Jedyne co, wypiłem tam troszeczkę kawy z rana i pod kątem samego jedzenia, o czym też za chwilę sobie temat rozwinę, to uciąłem jedzenie i ograniczyłem się do żelków i lodów, które były na hali. Do tego doszło troszeczkę aktywnego pocenia z racji tego, że wystawiałem jeszcze zawodników właśnie na zawodach. No i to mi dało mniej więcej te 82 równe na ważeniu. Następnie doszła rekuperacja już po wadze, ale do tej rekuperacji też myślę, że sobie przejdziemy tak naprawdę w momencie, w którym przedstawię tutaj ewentualne metody i jakbym się za to robienie wagi w ogóle zabierał. Pierwsze co, to dobrze, jeżeli jesteś osobą startującą, w ogóle sobie ustalić, w jaką kategorię wagową celujesz i czy to zbijanie jest sensowne. Dobrze jest sobie tutaj tak naprawdę spojrzeć na procent masy ciała, a nie, nigdy nie patrzymy na ilość kilogramów, bo to za bardzo nie ma znaczenia, bo inny procent będzie u osoby, która waży 120, inny to będzie, w sensie procent będzie ten sam, natomiast <laughs> masa ciała, po prostu ten spadek masy ciała będzie inny, na przykład u chudej dziewczyny, która waży tam 50 kg i zbija. Więc oscylowanie w okolicy 3% do tych 5% jest takie całkiem ok.
W momencie, gdy tą wagę mamy właśnie 24 godziny przed, można oczywiście zbijać jeszcze mocniej, jak ktoś ma ochotę tą wagę. Czy ja jestem fanem takiego rozwiązania? Niekoniecznie i sam też się w takie coś nie bawię. Wiadomo, myślę, żebym mógł, ale nie czuję się na tyle psychicznie <laughs> dobrze z tym, żeby aż tak dużo kilogramów zbijać. Także to już zależy od Was. No i takim podstawową metodą, którą mało osób stosuje, a jest ona niezwykle mało obciążająca dla ciała i jest takim pierwszym skutecznym rozwiązaniem pod kątem właśnie zbicia dość małego procenta masy ciała, jest po prostu dieta niskobłonnikowa. Czyli jak na co dzień, i to będzie im lepiej działało, im na co dzień jecie na przykład więcej warzyw i ta dieta wasza jest taka bogata w owoce, warzywa, czyli tego błonnika i to jedzenie jest dosyć objętościowe, tym lepiej dla Was to zadziała pod kątem właśnie obniżenia tej masy ciała, z racji tego, że zaczniemy pozbywać się treści jelitowej, która też swoje waży i dzięki temu te procent powiedzmy jesteśmy w stanie zbić, 0,5%, procent masy ciała. Jak to zrobić? 4-5 dni, jeśli chodzi o docelowy start w zawodach, ucinamy sobie błonnik poniżej tam 10 gram na dzień. Dobrze by było wrzucić sobie na przykład jakąś herbatkę typu Senes wieczorem, z racji tego, że mogą wystąpić po prostu problemy z wypróżnianiem, jeżeli ten błonnik wyczyścicie praktycznie do zera, lub możecie też, jeżeli Wam pomaga, wiadomo, napić się kawy rano. Tutaj taki jeszcze alercik. Dobrze jest takie rzeczy jak robienie wagi też sobie gdzieś testować w Waszym życiu, bo na każdego nie każda metoda będzie idealna i u niektórych może się okazać, że na przykład po wypiciu dużej ilości wody ta woda się na przykład zatrzyma lub to właśnie ucięcie błonnika niekoniecznie się sprawdzi, także warto to po prostu u siebie gdzieś tam testować i sprawdzać, bo może być różny efekt u każdego z Was. Także ucinamy sobie ten błonnik 4-5 dni przed po prostu startem i się generalnie staramy tego pilnować. Jak jedliśmy właśnie jakąś kaszę, ryżę z warzywami, owsianki z owocami, no to zamieniamy to po prostu na takie produkty w cudzysłowie syfiaste, no i to jest ten wyjątek, czyli na przykład wrzucamy sobie kleik ryżowy, jakieś drzemy, jakieś naleśniki, czyli bardziej trochę przetworzone jedzenie, które ma tą gęstość energetyczną upakowaną w mniejszym po prostu opakowaniu, tak? Ale jeśli chodzi o kalorie, to jesteśmy je w stanie utrzymać na cały czas takim samym bazowym poziomie. I to jest taka chyba najmniej inwazyjna metoda, która może Wam pomóc troszeczkę właśnie zbić tych kilogramów. I jest rzadko po prostu spotykana, bo jak wiemy, w trójboju ludzie są generalnie pod kątem dietetyki troszkę rozleniwieni i aż tak tego nie pilnują. A jest to najprostsze, co można zrobić. Oczywiście nie daje to spektakularnych efektów, ale zawsze coś, szczególnie jak komuś tam brakuje tego kilograma do kategorii, a nie chce po prostu w ogóle praktycznie obciążać się pod kątem tego, że zrobisz na przykład gorszy wynik startując w zawodach, tak? Względem na performance praktycznie nie ma to w ogóle wpływu. Możesz czuć się jedynie troszeczkę taki po prostu głodny, no z racji tego, że nie będziesz aż tak najedzony i ta sytość nie będzie na takim wysokim poziomie jak przy produktach o nieco niższym indeksie glikemicznym. Do tego możemy też oczywiście dodać sobie ograniczenie sodu w diecie i to też będzie miało wpływ w miarę przyjemny pod kątem redukcji tej masy ciała, bo nie będziecie trzymać aż tak dużej ilości wody. I spoko możliwością, szczególnie jeżeli ktoś lubi albo zauważył, że nie ma to zbytnio wpływu, można troszeczkę uciąć węgli i przejść na nieco bardziej tłuszczowo-białkową dietę, tak? Też ta waga troszeczkę nam spadnie i każda z tych metod, jak taka delikatna cegiełka, układa nam się w więcej procentu tej masy ciała, którą możemy po prostu sobie odjąć dość w miarę niskim kosztem naszego performance'u później po rekuperacji już na docelowym starcie. Następnie to ładowanie słynne wodą i miejska legenda, niektórzy tutaj ładują przez tydzień tą wodę i nie ma to aktualnie sensu. Uważam, że też najlepszą metodą pod kątem ładowania wody to będzie 3 dni ładowania wody. I teraz co możemy zrobić z wodą? Do tego, co mówiłem wcześniej, możemy dodać jeszcze to, że po prostu samą wodę z siebie obcinamy dosłownie dzień przed wagą i to powoduje odwodnienie. Natomiast jeżeli potrzebujemy jeszcze bardziej zbić tą masę ciała, to tutaj wchodzi słynne ładowanie wody, mniej więcej w okolicach 100 ml na każdy kilogram masy ciała przez 3 dni. Tak dużo tej wody staramy się wypić. I to nam obniża wazopresynę, więc troszeczkę mniej tej wody będziemy trzymać i częściej będziemy ją wysikiwać. I to jest kolejna cegiełka przy już faktycznie troszkę większym zbijaniu tej masy ciała, którą większość osób, przynajmniej takich zaznajomionych w środowisku, stosuje. I sam osobiście też takie coś wykonywałem, dawało to zdecydowanie większy efekt, ale zauważyłem u siebie, że tak jak wspominałem na wstępie gdzieś, takie ładowanie jednodniowe w moim przypadku i ucięcie tej wody na dzień drugi praktycznie gdzieś do zera w 100% wystarcza, żeby okolice tych właśnie 3 kg w moim przypadku zbić. I tak też raczej będę się tego stosował, jeżeli po prostu nie widzę potrzeby, żeby ładować tą wodę dłużej. Natomiast docelowo staramy się te 3 dni i też jeżeli pierwszy raz coś takiego robicie, albo nie jesteście pewni, czy na pewno zrobicie tą wagę, no to też bym tych 3 dni się tutaj trzymał. Zawsze jest dobrze też mieć jakiś plan B w momencie, w którym tej wagi nie jesteście za bardzo w stanie zrobić, albo ta woda nie schodzi. I najgorszymi i takimi najbardziej męczącymi oczywiście rzeczami, żeby tą wagę sobie jeszcze zrobić na ostatnią chwilę, no to są takie rzeczy jak na przykład ciepłe kąpiele w wannie, sauna, wypacanie po prostu tej wody, czy nawet pod kątem jakiegoś lekkiego treningu cardio w momencie, w którym jesteśmy ubrani w kurtkę lub jedziemy samochodem na zawody i też mamy odkręconą klimę, w sensie grzanie na maksa, żeby się jeszcze wypocić i jesteśmy solidnie ubrani. To wszystko jest ok, ale dobrze by było to stosować dosłownie na ostatnią chwilę, jeżeli faktycznie nie jesteście jeszcze w waszej kategorii wagowej i musicie to zbić i im bliżej startu, tym lepiej, bo jest to bardzo obciążające, jest to dużo mocniej obciążające i to już faktycznie może dość solidnie wpłynąć na wasz performance. Raz w życiu pamiętam, jak robiłem wagę faktycznie, bo się obudziłem, miałem chyba z 2 kg niecałe do kategorii, więc coś tam poszło zdecydowanie nie tak. Podejrzewam, że w dniu, w którym uciąłem wodę, czyli dzień przed wagą, gdzieś zjadłem jakieś żelki, które miały zbyt dużą ilość soli, to jest mój strzał i niestety ta woda się trochę zatrzymała, więc na to też zwracam uwagę. I później musiałem właśnie rano zrobić takie kąpiele w stylu gorąca woda, 10 minut do gorącej wody tam w wannie, głowa tylko wystaje nad wodę, później wyskakujemy z wanny, ubieramy się na przykład w znowu kurtkę, dresy, kładziemy się pod kołdrą, owijamy się tam jakąś folią jak mamy i znowu wypacamy sobie tą wodę i parę takich sesji, aż oczywiście osiągniemy mniej więcej ten nasz limit wagowy. To też jest jedna z możliwości, no ale to już kwestia psychy <laughs> i to takiej mocnej, tak jak każde mocne zbijanie wagi, odzwierciedla, kto jest w stanie, kto jest po prostu popierdolony, a kto jest normalny i stwierdza, że to nie jest zdecydowanie dla niego. Jeśli chodzi generalnie o jeszcze inne takie świetne metody, to gdybyście byli szerzej zainteresowani tym tematem i chcieli, to ja serdecznie zapraszam też do kursu u mojego przyjaciela Damiana Parola. Tam jest to bardzo fajnie opisane, jeśli chodzi o różne slajdy i można się jeszcze więcej dowiedzieć w tym temacie. Kolejny taki podpunkt to będą jakieś tam różnego rodzaju diuretyki, które nie wszędzie są legalne. I to też, jeżeli ktoś ma ochotę, może sobie przetestować i może sobie wrzucić, bo też tą moczopędność po prostu zwiększą, dzięki czemu tą wodę będziemy w stanie po prostu tej wody się pozbyć i ważyć mniej, natomiast no, to już jest gdzieś na własną odpowiedzialność. I teraz jeśli chodzi właśnie o ten ostatni dzień przed wagą, Gdzie mamy tą uciętą wodę, dajmy na to, gdzie staramy się przerzucić posiłki na dużo wcześniej, na pierwszą połowę dnia, żeby po prostu zdążyć się jeszcze gdzieś wypróżnić, no to zwróciłbym uwagę właśnie na nie zjedzenie czegoś z solą. Tutaj już wybranie takich rzeczy typu właśnie jakieś żelki, może jakiś ryż z dżemem, też w zależności czy macie, musicie obserwować po prostu tą wagę i tutaj zauważać, czy macie po prostu, nie wiem, tam pół kilograma różnicy, czy może ten kilogram i później się też nauczycie, ile jesteście w stanie bezpiecznie jeszcze zjeść danego dnia, tak żeby ta waga na dzień następny była. Dobrym pomysłem, a nawet wręcz super wskazanym i obowiązkowym, jest notowanie swojej wagi wieczorem i z rana. I później macie fajne porównanie mniej więcej, ile tam w ciągu nocy plus poranna toaleta, jaka jest różnica na wadze, ile tej wagi Wam schodzi. I na podstawie tego możecie sobie gdzieś dostosować właśnie to, ile powinniście ważyć już dzień przed wagą, czy tam pół kilograma, czy kilogram, bo możecie zobaczyć, że u jednej osoby na przykład będzie to kilogram i przez noc mu będzie schodził kilogram, u jednej osoby będzie to, nie wiem, pół kilograma, więc jeżeli macie te pół kilograma nadwyżki dzień przed wagą, no to będzie to na przykład dla Was w tym przypadku bezpieczne i możecie spokojnie sobie jeszcze coś tam podjeść, jeżeli macie taką ochotę. Lub właśnie w drugą stronę dodać jakieś cardio, dodać jakieś jeszcze tutaj aktywne pocenie się lub saunę, żeby troszeczkę tej masy ciała wypocić. Następnie po ważeniu chyba rzecz taka najważniejsza, którą dość dużo osób troszeczkę lubi sobie spierdolić, czyli tak zwana rekuperacja wagi. To wszystko, co straciliśmy, chcemy odzyskać. I tu pierwsza najważniejsza rzecz to będą te elektrolity potężnie znane w środowisku, czyli do apteki lecimy, kupujemy sobie saszetki na przykład z orsalitem albo jakimś płynem nawadniającym. Wrzucamy sobie to do wody i dobrze jest wypić po prostu sobie coś takiego z 3-4 saszetkami, 700 ml wody od razu po ważeniu. Tylko tutaj uwaga, nie wrzucamy w siebie wszystko jak w śmietnik. Jeżeli ten błonnik właśnie był ucięty, te jelita są takie troszeczkę ospałe, no to nagłe wypicie dużej ilości wody, nagłe nawpierdalanie się od razu po wadze wszystkiego jak leci, to jest najgorsze, co możecie zrobić, bo nie dość, że i tak to wysikacie od razu, to będziecie się po prostu czuli jak gówno i to ładowanie będzie po prostu fatalne. Dlatego, co bym polecał, to powolutku sobie pijemy tą wodę, uzupełniamy po prostu delikatnie te płyny powoli i następnie wrzucamy sobie węglowodany, ale też węglowodany nie w formie takiej, że zamawiamy najtłustszą pizzę, jaką mamy w mieście, no bo się po prostu pożygacie, tylko raczej staramy się zacząć od rzeczy też lżejszych, typu właśnie, nie wiem, tu wafelek z dżemem, tu jakaś bułka, tu coś w miarę delikatnego, jakiś ryż już na przykład z mięsem, czy jakiś taki w miarę standardowy, fajny posiłek, który będzie w stanie Wam w jakimś tam stopniu smakował oraz po prostu będzie, czyli wrzucamy sobie ten nasz płyn około tego litra powiedzmy na godzinę lub więcej, to też jest takie zależne, ja na przykład jestem w stanie wypić troszkę więcej i około tam 100 gram węglowodanów też na godzinę, po prostu co godzinę, żeby to miało szansę się wchłonąć. Natomiast super opcją by było to, gdyby właśnie to były węglowodany raczej proste i nie jakieś właśnie tłuste, czyli nie czekolady od razu, bo będzie Wam to się działo na żołądku i ta rekuperacja po prostu pójdzie troszkę gorzej, mniej się nabijecie i mniej będziecie po prostu no, nabici na starcie. Przez to to ładowanie węglowodanami będzie dużo gorsze. I tu po prostu pełna różnorodność. Przy tych 24 godzinach możecie się jeszcze pokusić, mówię, o jakiegoś maka, pizzę i polecałbym to wrzucić sobie na początek, żeby miało właśnie szansę się strawić, czy tam gdzieś w połowie, nie jeść też na noc. Ale jakieś właśnie wafle, ryże, żelki, znowu delicje, banany, to wszystko będzie super pod kątem właśnie ładowania się tymi węglami. I tutaj po prostu macie tą szansę, żeby w miarę sensownie się odbudować. Cały czas pamiętamy o piciu i tu w momencie, gdy startujemy w IPF-ie, no to to dobranie jedzenia jest jeszcze bardziej ważne, bo macie te mniej więcej 2 godziny między wagą a startem i to wypicie tej wody i to podjedzenie jest dość istotne, bo tego czasu po prostu jest mega mało, więc też podczas startu byśmy chcieli cały czas pić i nie zapominać o tym piciu, jak wiele osób ma w zwyczaju i o tym warto pamiętać. I podjadać sobie coś, co po prostu nie będzie Wam przeszkadzało w dźwiganiu. I tu jeszcze taka jeden disclaimer pewnego rodzaju, czyli trening żołądka. Mało osób o tym wspomina, ale jak ktoś jest na tyle wrażliwy, że często na zawodach nie jest w stanie jeść, czy to ze stresu, czy po prostu samego faktu, że dźwiga i jednocześnie musi też układ trawienny pracować, to spoko pomysłem, ja sam stosowałem u siebie i generalnie raczej jest to gdzieś tam polecane, jest przyzwyczajanie żołądka, że podczas wysiłku dostarczamy kalorii. Czyli idziecie sobie na te treningi jeszcze przed zawodami i też na przykład na główne tam SBD, czy jakiś główny trening, który macie, bierzecie żelki, czy jakiegoś tam banana, czy jakieś delicje i też staracie się przyzwyczaić do tego, no, że ten pokarm jednak w trakcie treningu, w trakcie później zawodów jest wchłaniany przez Was i jesteście gdzieś do tego przyzwyczajeni, żeby później nie było zaskoczenia na zawodach, że lecicie do toalety, ale lecicie po prostu się zżygać tym, co w siebie wrzucacie. Reasumując, myślę, że to by było na tyle. Jakbyście chcieli, żebym jakiś temat jeszcze rozwinął albo pewien wątek wyciągnął do osobnego materiału, no to zapraszam w sekcję w komentarzy. Dajcie znać też, czy robiliście kiedyś właśnie wagę na zawody. Jak tak, to czy jakoś dużo i jaką metodę najczęściej stosujecie.
No, a ja serdecznie zapraszam również do współpracy na mój Instagram treningowy, gdzie dzieje się dość dużo i myślę, że w miarę regularnie. I dziękuję Wam za ten materiał wideo. Pozdro.